Paweł Słowiński dla MMA Rocks. Cześć, Paweł.
Hej, witam, siema.
No od środy jesteś w Polsce, to powiedz, jak się bawisz, bo tutaj wszyscy już zauważyli, że ty jak przyjeżdżasz do Polski, to bawisz się chyba najlepiej ze wszystkich zawodników, którzy przyjeżdżają na KSW.
Nie, ta zabawa to była sprawa tamtego roku. W tamtym roku po prostu rozeszłem się z żoną, straciłem dom i się zacząłem troszkę bawić, rozbijać. I właśnie też przyjechałem na walkę KSW z Różalem, z Marcinem. No i no przegrałem, no i zbił mnie trochę, no i ten... Właśnie w tym roku tak sytuacja wygląda inaczej, że od pierwszego dnia tego roku mieszkam w Tajlandii, trenuję tam. Przez ostatni miesiąc byłem w Canberrze, trenowałem zapasy z chłopakami, także jestem przygotowany na walkę z Michałem i będzie całkiem inna walka właśnie jak była z Marcinem Różalskim.
No właśnie wyprzedziłeś moje pytanie, bo jakie wnioski wyciągnąłeś? Co trzeba było zmienić w twoim MMA po walce z Marcinem Różalskim?
No po prostu <clears throat> trzeba było trenować, nie? Ja nie trenowałem, nie, właśnie nie chcę tak, żeby tak to wyglądało, że lekko sobie wziąłem Marcina pod rękę, bo wcale tak nie było. Ja po prostu, jak mówiłem, miałem parę takich problemów życiowych i ten, no i nie trenowałem, nie przykładałem się wcale do treningów, do właśnie swojej kariery i właśnie tak przyjechałem sobie, aby przyjechać do Polski na walkę, no i tak dostałem, no ale tak w sumie prawdę mówiąc, to się dobrze stało, że dostałem od Różala, bo po prostu bym tak to ściągał trochę na ziemię, nie? Także no, dobrze się stało, dobrze, dobrze.
Długo się zastanawiałeś, kiedy KSW zadzwoniło i zaproponowało, żebyś skoczył na zastępstwo jako rywal dla Michała Andryszaka?
No to już było, a czy wiesz, ja wróciłem w tym roku do swoich treningów, do swojej po prostu takiej kariery jako zawodnik i trenowałem od pierwszego dnia tego roku i właśnie wiedziałem, że takie sytuacje może nadejść i po prostu ja się przygotowałem na walkę 12 kwietnia do Rumunii na Super Combat, na którą pojadę właśnie, a to, że KSW zadzwoniło i zapytało się, czy mogę walczyć z Michałem, to jest taki bonus, bo jestem w formie i dobrze się czuję na walkę.
No, chyba nie będzie zaskoczeniem, jeśli Michał będzie próbował cię sprowadzać i szukać swojego szczęścia w parterze. Jesteś na to przygotowany i mówiłeś o tym, że trenowałeś zapasy, ale też jeśli już walka znajdzie się na ziemi, jak twój parter? Zrobiłeś jakieś postępy od walki z Różalem?
No tak, do walki, <laughs> tak, to właśnie trenowałem zapasy, właśnie takedown defense i właśnie tam jak wyjść właśnie z tych właśnie Z tych pozycji, w których się może znaleźć na ziemi. Także czuję się dobrze do walki. No jeżeli walka będzie na dole, to będziemy walczyć na dole. Jeżeli będzie w górze, będę walczył w górze, także nie boję się zejść na dół i nie boję się walki w stójce.
Ale właściwie jesteś skazywany tutaj na pożarcie przez większość osób przed tą walką, no bo twój rywal nie dość, że bardziej doświadczony, też taki typowy już zawodnik MMA, od podstaw wychowany w MMA.
No to dobrze.
Lubisz walczyć z takiej pozycji underdoga?
No właśnie cała presja, cały ciężar jest na nim, także no problem.
Dobrze, to będzie twoja druga walka, jeśli to będzie twoja druga porażka, nie boisz się, że to może być koniec twojej przygody z KSW?
No, może tak się stać, może tak się stać, no ale właśnie zobaczymy jak pójdzie. Nie przyjechałem tu przegrać i przygotowałem się dobrze, także jestem pozytywnie nastawiony do walki.
Dobrze, to dziękuję ci bardzo za wywiad, życzę powodzenia i jeszcze jakbyś chciał na koniec kogoś pozdrowić, komuś podziękować, to jest chwila taka dla ciebie.
No, dziękuję, pozdrawiam właśnie całą ekipę KSW, wszystkich właśnie znajomych, rodzinę, starych, stare koleżanki. No, dziękuję.
Dzięki.